I see through the light, no more disguise. The scenery's crashing down to let all the truth be found. Didn't belong, had to move on to somewhere that I could be. Open my eyes and see all of the beauty in front of me, giving back all the energy that I never felt, I never felt before. Beyond the lights of society that were killing me quietly. Now I found myself, I found myself a home. Out of my
Siemanko. Witamy w kolejnym odcinku Wędkarstwo Nowogard. Kądziu, pij mi piątkę. Dzięki. E, jedziemy właśnie na, na belony, nie z brzegu, a z łódki. Ostatnio byłem z Nikodemem, dzisiaj był Tomek, jakieś ryby tam powpadały. Całkiem fajne i w całkiem fajnej ilości. E, zobaczymy z łódki. Jedziemy do miejscowości Dziwnów. E, będziemy się kręcić w pobliżu zachodniego falochronu. Pogoda, jak możecie zobaczyć, jest naprawdę spoko. Wiatr jest zerowy, wiatr jest zerowy, ale, ale ta pogoda jest niestabilna, no martwimy się, czy na jakiś deszcz nas tam nie zmoczy czasem. No i tyle. Widzimy się z jakąś tam rybą na miejscu, jak będziemy się e, wodować. Tyle, nara. Jesteśmy zwodowani w okolicach zwodzonego mostu. Tam jest. Zobaczymy, co będzie. Tam jakaś rybka, patrzcie, jak fajnie się spławia. Lecimy na belony. Do zobaczenia. Jesteśmy na otwartym morzu. Kondzio ma pierwszą belonę, nie zdążyliśmy jeszcze.
Czekaj, bo zobacz, co tu się odjebało.
Nie zdążyliśmy jeszcze, no odkręć ją, odczep. Okej.
Pierwszy rzut.
Pokaż ją ładnie do kamery. Ładna jest. Jesteśmy przy falochronie zachodnim. Jest beloniada. Pięknie. Patrz, jak idą.
Zobacz, jak idą za blachą, przyglądaj się. Tak. Nie, zapinaj za ten. Tak? Jest.
Tak blisko.
Tak. A, zeszła. Tak. Goniła za przynętą.
A ja mam fartuch tego chyba i raz nic. Teraz nic. Ja pierdolę, chciałem, biały pokazał, kurwa.
Ale ładna.
Miejsce, on wyjebał moją rybę.
Podbierak kądziu. Ale idzie.
Ale pięknie, pięknie.
Ale ładna, ty. Zobacz.
Uuu, super ryba.
Nie?
No ładna.
Bierz podbierak. Oplątała się. Jest. Belonka. Ma zębiska.
Potopiłeś.
Jest. Podbierak, ta. Siedzi.
Mhm.
Dawaj ją.
Kurwa, ona nagle płynie.
Dawaj ją.
No co tam, jak ona zacząć tu ucieka?
Złap ją. Siedzi. Dawaj. Fo Ole ładna, nie?
No nie.
Jest, jest, bo ona płynie, jest, jest.
Ona płynie do mnie jak chuj.
Powoli, no co ty kurwa, łowisz tak?
Będzie łatwo, no bo ona do mnie płynie, no to muszę ją ściągać.
Ale bije?
Teraz ucieka, no. Raz bije, raz ucieka, chuj wie co ona powoli.
No dawaj ją.
No ciągam, ale maluszek.
Gdzie ona jest?
Woda się zakłada w włosy.
A to uciekła ci! Wypięła się, kurwa!
No nic, no zdarza się, ale jest dobrze, już mi się podoba. Z otwartego widziałeś?
Nie. Kondzio, doi belony. Spadła. Jest. Podbierzemy.
Nie pierdolę.
Obyś mi w oczy wjebał.
Słyszałeś? Pierdolę na ciebie czekać z tym podbierakiem. Znowu nie podbierzesz.
Chodź ci, daj do filmu.
Nie, już nie.
To ci zdjęcie zrobię.
Połóż tam.
No nie chcesz zdjęcia? I GoProkiem zrobię.
Jeszcze do rzut jeden, dobra?
Do wody. Powiem trochę o przynętach, jakie tutaj stosujemy na belony. Generalnie wszystkie błyski wahadłowe, smukłe, długie sprawdzają się, yy, z tym, że yy, belona ma taki, jak widzicie, wzięliście pysk długi, bocianowaty. Ciężko się wcina, jeżeli tutaj jest na krótkim dyszlu kotwica. Ja osobiście stosuję taki patencik. W sumie drugi rok belonuję, ale sprawdza mi się. Odsadzam po prostu kawałkiem plecionki e, taką kotwicę od blachy. Więcej ryb się wcina, mniej spadów jest, bo najwięcej jest właśnie na belonach tego, tych spadów, nie? Że po prostu ciężko wciąć te ryby i często spadają. Co, będziemy powoli kończyć łowienie. Trochę tam połapaliśmy, kilka spadów było. Moje zdanie jest takie, że przy takiej fajnej pogodzie najlepsze efekty mamy, jak jest słońce, jest taka flauta i bije słońce, tylko się schowa gdzieś za chmury i ta ryba już tak jest mniej aktywna. No i rano przede wszystkim lepsze efekty z Nikodemem mieliśmy. To taki wypad zwiadowczy po pracy. Eee, jest tam koło pięciu, sześciu tych belon. Zobaczycie tam na filmie. Eee, tyle, no co, zostawcie suba, unsuba, jeżeli wam się nie podoba nasza twórczość. I tyle, tak. Do następnego. Siema.